Nie, nie mam klawy, chłopie. Mam rozłado- rozładowaną myszkę. Nie mam psychy. Zaraz nie będę miał monitora. Chodź tu. Chodź tu. Co to jest? Tak śmierdzisz. Tak śmierdzisz. Śmierdzielu. Byś się umył. Trzymaj. <laughs> O to oj, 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 zębem, o debil. Ulala, a tam jest osiemnaście osiemnaście niestety. Wyobserwujcie wynik, bo bardzo ciekawe to jest. Bu! A ogólnie ten y, AimLab, tak bez kitu, tak ja nie reklamuję ogólnie tego, bo nie mam. Ale jak się dobrze go ustawi, w sensie dobry ten tryb weźmie, to to w chuj daje w C S-ie przecież. Ja nie mówię o klikanie w kulki i strzelanie, tylko na przykład ja gram czasem sobie, że lata mi ta kulka, ja tam za nią latam i tak łatwo łapę rozgrzeć, że chuj. Sekunda jest. W Dark Souls trzy wziąłem, rozkurwił monitor, klawę i kurwa drzwi, ty. Dobra, czego jeszcze nie graliśmy? Boost czy warto? No, powiem ci, że wydaje mi się, że tak. Znaczy ja mam na pewno więcej F P S-ów i to od razu czuć, kurwa, nawet ta gra chodzi inaczej. Ale to trzeba się, po... jak ktoś ma jakieś schizy, placebo, i no to trzeba się przyzwyczaić. Ale F P S-y na pewno jest więcej, milion procent. A myślę, że jak weźmiesz full ten zestaw u niego, co jeszcze masz tego Windowsa takiego, to będziesz miał jeszcze więcej, kurwa. To będzie jeszcze, by było jeszcze więcej. A na razie ja tego nie chcę, nie chciałbym się formata robić po prostu. Tak, z
A jednak tak, bez kewa.
Z Diglem.
Ej, podjechałem.
<laughs> No co ty, kurwa?
Cicho.
Kurwa, no może mu rzucili.
Cicho!
<laughs>
Ja podjechałem.
Dobra, nie rozśmieszajcie graczy, bo...
Pod sodami jeden.
Mid jeden, gina.
Co to?
No to się pierdala.
Jeszcze mid. Mid, mid, mid.
Leży, kurwa.
To ten bez kewa.
To jest.
Pomagam mi da.
Teraz na dziw.
B, dwóch B, dwóch B.
Leży mid.
Pielinia, kaka forma, zobacz.
Powodzenia, nie?
No i jest on, dwóch wchodzi. Jedynka już.
Leży jeden.
Daj na to nic.
Ale dostań heada, kurwa no. Dzięki.
Chłop full auto z uspa.
Ładnie, Jacek.
Bajo jajo, kurwa.
Jeden z nas środkę grać.
Cicho.
Starym oknem.
Cofam minis.
Mhm, klar.
Jeszcze jeden B.
Nic nie widzę.
Mogę flashować za plec.
Ja zachodzę.
Flashuję za plec. Mida.
Za jeden? Schody jest.
O, schody jest tam.
Nice.
Za jeden plec?
No, jeden jest, nie?
O, tam kurwa impreza jest to.
<laughs> Jak powiedział, tak zrobił.
Dasz se radę?
Ja gram bez tą.
Zero
Jeszcze jeden.
Ja mam.
Ja walę.
Idzie pod oknem.
Pod oknem?
Poszedł do łącznika.
Do C T albo do łącznika,
I chyba schody?
Ja mam A.
Kurwa, nie widzę na B. Jest B.
No wrócił ze środka. No i wrócił ze środka.
I...
Raczej na B go masz.
Chodź tu, kurwa, gargurcu.
No nie wiem, co on robi.
Kategorię człowieka.
On jest... Co kurwa jak wraca? On jest na schodach na B.
No wraca B, nie?
Co tam kurwa miauczysz?
Schody ci wchodzi zemką, giniesz. Możesz komentować tak jak teraz, tylko zwiększ kwotę do dyszki.
Sponsorem odcinka jest Hellcase kropka com. Jest to strona, na której możecie otwierać skrzynki i wygrywać niesamowite skiny. Z kodem wikingowie piętnaście otrzymujecie piętnastoprocentowy bonus do doładowania, a z kodem grendy otrzymujecie darmowy balans. Jest dostępnych wiele metod płatności, między innymi kryptowaluty, jak i skiny do C S G O. Link w opisie, polecam, elo.
Ty no, na moście biegł przed chwilą, nie? Się kurwa teleportował.
E no.
Minis potwierdzi!
Dobra, biały. A W P daj.
Daj mi minis.
Kurwa, lagi mam. Jest.
Minis A W P.
Z Kamilem Sobolewskim będzie szukać. Jest w B S-ie.
No.
Chodź, ja wychodzę na wolku. Wybiegam.
Ja za tobą.
Dobry łok. Default.
Yeah. Dobra, który to?
W palach był, kurwa. Nie mogłem
Szczerze?
Stary.
na wolku.
Kurwa mam déjà vu jakieś takie. Już, już to dzisiaj widziałem.
A kto to puszcza?
No kurwa, to była akcja do roześmiania się tylko, no halo. Boty.
Chodź do nas, Kadziu, napierdać.
Ej, podejdźmy we trzech rampę, podejdźmy trzech rampę.
Nie no, ale to kurwa nie ukrywajmy, że ta akcja po chuj tak wybiegli.
Ja skanuję, ale
Ja mam M K, ja was refraguję, panowie.
Mogli poczekać na spokojnie.
Dużo tu jest.
dawaj.
To była akcja dla Waldusia, no.
Patrzę żółty.
Default.
Plantuję jeden.
I prawa.
Leży.
jeden H P, jeden H P las.
Idziesz?
O kurwa, do przejebania.
Nie do przejebania.
Już, już widziałem kurwa jak giniecie obaj, nie?
I winda chciał biały.
Fajnie, kurwa.
Puścili się.
Refrag. Idę stąd, kurwa.
<laughs> Ej, co było z Kadziem? Co Pasza o tobie powiedział?
Kurwa! Co ten chłop robi, ty?
Daj dropa.
Ja ten bin to jest najlepszy. Kurwa! Co ty chłop robi, ty?
Ja bym wziął coś kurwa mini, rzuć mi.
O, ja zajeb... Kadziu ci zajebał, nie?
Dobra.
Dzięki, dzięki. Emeczkę chcesz?
Masz pięć koła, ty.
Daj.
Dobra, daj
O, Kadziu było wtedy?
Eee, nie mam broni.
flash.
Pierwszy, po, <laughs> pierwszy poprosiłem kurwa o dropa.
No ja mam mniej.
Play daj flash.
Staję na midzie.
Mniej niż ja miałeś?
Daję, daję, kolej.
Nie.
Tak, daj.
Dasz tam sama biały?
Czy to znaczy, że jestem psem?
Nie blokujcie go.
Dam, dam, ty.
Ja jadę.
Ja mam trzydzieści procent losu na przykład.
Czekaj, palę blisko.
I mi coś było.
Jo.
Fleszuję raz jeszcze.
Okno, no ja lagi mam jakieś.
Palak.
Leży jeden schody.
Hej, kurwy jebane, no!
Przebił. Do C T bardziej.
Serwery dla śmieci jakieś tam dali na tym P P L-u.
Do C T?
No tak pod oknem był bardziej, przy C T jakby.
Mogą ci obiegać.
Bez.
No, dwóch od noga. Króci ci do
Ja mam tylko lagi na tym serwie, więc no, pierdolę już to.
Zraszujmy A, tylko tunelem.
O, nie mam lagów, kurwa.
Wszyscy?
Masz granatę?
Nie
Tunelem, kurwa. To jest tunel.
Ja dam.
No żółtym, żółtym w prawo. Czego nie rozumiesz?
Tunel, kurwa.
Dam smoka lewo.
Mieszkasz w tunelu.
Flashuję raz do sandbag. Smokuję.
A, kurwa, za karę. Że byłeś dla mnie niemiły.
Smokuję, czekajcie, flashuję.
Za B S-em.
Nie no, Bielany, kurwa!
Warszawska dzielnica, kurwa, za
B S. Dwóch. Jeszcze jeden B S.
Na gnieździe.
Sandbag dalej?
Nie, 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 już nie żyję.
Dobra, nie gram po tym C S-a, kurwa. Idę.
Nie no, kurwa.
Spokojnie.
Podjechał. Jeszcze jeden.
Ten środek blisko i chyba skraca w ogóle.
Jeden konektor na... Chyba headshot gościu.
Spróbujesz może podejść, podejść? O, a ten co? Rudy.
Ja pierdolę, ty, jaki wariat.
Dobra, eko zagrajmy.
Zjinksowałeś, kurwa, tam czego.
Dobra, pikuję.
Mogę flash dać.
A, jeden blisko.
Flashuję ci, Kaziu. Poszedł flash.
Ale A R sam się zgłoszę jak coś. On pikuje.
Default, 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 default.
Nice. Palę window.
Jeden A na rampie, uwaga plecy.
Ja przejmę
Patrzę w plecy już. Plecy jeden.
Jeszcze jeden tam był kiedyś.
Nice. Flashował.
Wyskoczył okno do lewej. Pierdalej, kurwa.
Brawo. Sandbagi blisko na rampie.
Życiówkę gra gość. Jeden mecz na tysiąc, kurwa.
To jest Byniu.
Nie wiem, losa mam, kurwa. Cały czas. Jebana ś... Kurwa. Zjebana strona. Ej, ja jak będę miał losa, to ja nie gram, od razu mówię, nie?
Jakbyś miał losa, Zamknij mordę, to Rechos zrobimy i weźmiemy Netherlands.
Nie, ja troluję mecz. Biegam w kółku.
To standardowo, kurwa, ty nawet jak nie trolujesz, trolujesz.
Dobra, co gramy? Minus Dust?
Miraża dawaj.
Go Miraża, kurwa. Inferno minus, ty. Nie, kurwa, nie!
Sydney to przecież weźmie Tryhard Inferno, kurwa.
Ja pierdolę.
Weź C T, będzie nie pikował.
Smoke mid.
Kurwa! Wędkarz jebany.
Jeszcze boost C T, boost C T i C T daleko.
Dwóch!
Dwóch C T. No!
O.
Nice.
No nareszcie. Patrzcie.
Daj broń.
Wszedł.
Nie widzę Benny. O, po headzie jest, ty!
Patrz, patrz mi longa.
Smoka dali na
Long jeden.
Ej, o ty kurwo!
Długa! O, ho, ho, ma zero.
Mówiłem, że chłopią.
Kałach jest na midzie.
Leży z długiej.
Nice.
A ginę jeszcze! Jebie się. Jeszcze jeden jest po headzie chyba.
Ja boiler jest.
Zero ma auto. Przewijamy.
Ej, dwóch ma zero.
Palę go.
I ma dwóch ma zero jeszcze.
Nie umiesz refragować.
Nie no.
Nie najduję!
O kur... Prawo mi chuja leży. Domek na balkonie jest typ.
Jest mały piach, mały piach.
Banan! Kurwa, rampa.
Balkon ma zero, balkon ubity. Balkon ubity.
Jeden w rampie ma pakę.
Pit jest chyba. Ta, pit jest N B K.
On pół H P ma.
Headshot.
Nice.
Leży.
Dwa na dwa, paka.
Fuck.
Pakę mają na rampie.
Ławka pięćdziesiąt H P.
Dwóch. Ławka i szczur albo rampa.
On ma pięćdziesiąt. Nice.
Nice. Za fontanną się chowa.
Pikuję setę zaraz.
Może być do lewej, wiesz, strony.
Nie widziałem.
Mogę się jakoś minąć w apsach?
Nie ma szans.
Nice.
Jeszcze jeden.
Posadzisz mnie biały?
Smoke z respa na A.
No chodź, chodź.
To fake jest.
Lewo śpi.
Jeszcze dwóch.
Na trójkę.
On smokował z rampy na...
Jest, jest, jest.
Banan, banan. Ja się chowam, wiesz, na twój
Wchodzi chyba, no.
Biega, wbieg... Nie, nie, tak. Jest banan bardziej, uważaj jak...
Nice.
Prestuinek staj ze mną na tym bananie, bo on, tak, on jak taki
Nice.
Ale spali mi przecież ten, nie mogłem ci pomóc.
reton wybiegł, kurwa. Wiem, ale nawet blisko, po Polaku.
No daj.
Dałem.
Jest w headshocie.
Nie widzę. Ale może być do lewej.
A domek wyskoczyli? Leżą.
Nie wiem, są rok.
E.
Mit jest.
W headshocie gdzieś.
Tak, w szczurze. Le leży mit. <laughs>
Teraz boiler, kurwa, no! Ja pierdolę! Mi kontrol się zjebał.
Możemy nawet we trzech to przejąć.
Nie mam kontrola, kurwa.
Dobra. Dopal, dopal głęboko pra.
Mamy radę we dwóch.
Nie mam kontrola, nie mam taba, kurwa.
Ja ginę.
Krzyż jest.
Weź jest. Pierdolę tą jebaną.
Boiler wiedziałem.
Śmieci jebany.
Nice. Uch, jebacz mnie, rzuca nejda i wjeżdża.
Jeszcze jeden po headzie i dwóch B.
Dwóch, jeden dwóch.
Mam smoka.
Trójka leży.
Jeden był...
Jest przed, przed ciemnią.
Ja.
Gdzie on był na tym?
Jeszcze jeden B. Basen. Jedynka.
Skrosował raczej.
Y, kładzie.
Wziął bombę.
Czekaj na mnie, gruby.
Na grillu, na grillu jest, na grillu.
Ej, po, po, przy jedynce chyba.
Nie, na grillu, na grillu paka, sto procent.
Nice.
Nice. No, mogłem już smaładać.
Coś czuję, jak że cię zwyzywał.
Co?
Za, za to, co zrobiłeś w domku.
Dobrze zrobiłem.
No dobrze zrobiłeś. No.
Nie no, ja bez, ja bez kontrola nie umiem grać, kurwa, no. Taki movement.
Ale co, wypadł ci czy co? To włóż.
Nie wiem, jakiś połamał, kurwa, tam. Czy klawę zmienić.
Oni są na sajcie.
Domek czysty. Aha, lol.
Co? Default leży.
Nice, nice.
Krzyż.
Jeden piach. Krzyż. Flashuję krzyż. Dwa razy.
Jeden długie.
Wskakuje lord.
Idźmy do G P, no.
My mamy smoka.
Ty cmenta... Headshot jeden.
M D K.
Wychodzę przez to.
Dobry lot.
Default piach. Jeszcze jeden chyba.
Lord, lord, lord!
Leży, leży.
Nice.
A W P.
Fajnie biegać i strzelać, nie? Nie mogę się zatrzymać, kurwa. Bo jak kontrolem się zatrzymuję zawsze i chuj. Teraz nie mogę. Galancko. Fajnie, że muszę mieć dwie klawy podłączone, nie?
Że co?
Muszę mieć dwie klawy podłączone, ty. Bo nie mam, kurwa, numerycznej na tej jednej, co mam nową. A ja nie, nie umiem kupować bez, kurwa, numerycznej. Nie, nie mam klawy, chłopie. Mam rozłado- rozładowaną myszkę. Nie mam psychy, kurwa. Zaraz nie będę miał monitora, kurwa. Dobra, czekaj, bo tu muszę tu management zarządzić, kurwa, na biurku.
Go Inferno.
Czekaj, bo tu mam jakieś, kurwa, puste wszystko.